Przez Konińskie Towarzystwo Fotograficzne. Wiesz co, tam tymi drzwiami chyba, zobacz, są otwarte już, a jeśli nie, to zaraz będą otwarte, myślę. I tutaj można oglądać wystawę zdjęć poświęconych, o matko, zdjęć poświęconych, że tak powiem, ekologii. Te zdjęcia się jak najbardziej wpisują w tematykę, w hasło przewodnie dzisiejszego spotkania. Mamy dbać właśnie o czyste powietrze, mamy dbać generalnie o czystość, mamy dbać o to, by nie produkować za dużo śmieci. Te zdjęcia właśnie poświęcone są temu, by pamiętać o tym, że tych śmieci jest za dużo, by je segregować i są zrobione w taki interesujący, no zresztą sami zobaczycie, w taki sposób, którego pewnie się nie spodziewacie. Drodzy moi, będzie też, będzie też wata cukrowa, którą można sobie kupić tutaj w tym białym domeczku, kto ma życzenie. Drodzy moi, tak jak powiedziałam wcześniej, około czternastej piętnaście odwiedzi nas konińska masa rowerzystów, która tutaj wtedy zaszaleje, będziemy malować drugi autobus i będzie się działo. Na razie zachęcam, by zwiedzać wszystkie skanie.